Um. Um. Um.
Jej!
Jej!
E, gdzie jest Kukin?
Za każdym razem, gdy jemy warzywa, jest ten sam problem.
Czy wiesz, gdzie on jest? Mówi, że nie.
Pusto.
Kukin!
Hmm. A! Pomidorze, nie pora na zabawę.
<laughs> Haha, mam cię!
Zero. Hej!
E. A, e. Hej!
O nie!
A.
Kukinie! To wszystko przez ledwie kilka warzyw? Przecież są pyszne. Czemu ich nie lubisz?
Hmm. No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, bandziak! Czapka, wałek, nóż do pizzy! Z jedzenia warzyw zrobimy zabawę! Witam w super pizzerii Kleo i Kukina. Kucharze, bierzmy się za robienie ciasta.
Pora na składniki. Wszystkie możliwe warzywa.
Jej!
A? Jeszcze nie. Wciąż są surowe.
Ha, nieźle.
<laughs>
Teraz wybierz, co lubisz. I co jeszcze?
Gotowe.
Teraz jest gotowe. <laughs> A teraz pizze idą do pieca. Bycie kucharzem rządzi.
Hej!
Wow!
Mniam!
Wyglądają przepysznie!
Chcę tylko kawałek. Kawałek każdej z nich!
To jest takie smaczne! Mmm.
Mniam! Ha?
Kochani, super pizzeria Kleo i Kukina robi najlepszą pizzę na świecie!
A co będzie jutro na lunch?
Drzewo!
Jest pyszne, prawda? A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Kucharzem!
Tutaj!
A!
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz!
A!
<laughs> Zabawa! <laughs>
Bu! Nie uciekniesz przede mną! <laughs> Nie jestem kwiatem!
Mocniej! O tak!
Hmm. A. A?
O, o, Kukinie! Chyba trochę wyjechałeś za linię.
O.
Hmm. No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Wałek, gogle, trzonek do wałka. Zaraz odmalujemy dom. Malarze, gotowi?
Tak!
Chwyćcie za wałki!
Tak! <laughs> Nie martw się, jestem dużo wyższa. O!
Ja sięgnę! Ja sięgnę!
O! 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 Dosięgnę nawet do księżyca!
Czekaj na mnie!
Pelusin!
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 Pelusin! Pelusin! Pelusin!
O, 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 o.
A? A!
Nic mi nie jest. Jak czysto!
Tak, bardzo biało.
O, nuda!
Hmm.
Kukinie! Ale super pomysł!
Jupi!
Nasz dom jest jak wielkie białe płótno! Tak!
Bycie malarzem pokojowym rządzi!
A!
A, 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 a. Tak! Wow! Jest przepięknie!
To dzieło sztuki!
Byczo! Pomalujmy domek na drzewie.
Tak! Będzie fajnie! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Malarzem pokojowym! <laughs>
Patrzcie teraz!
Tak! To świetna zabawa!
Fajnie, nie? Spójrzcie na to!
Hmm. <laughs> Wow!
Kukin! Tak!
O, o!
Kuki! Tak!
Hmm? Hmm? Ha! Teraz! Kukin sobie poszedł! <laughs> O? E?
Tak!
Kukinie! Już wystarczy!
Nie dajesz nam jeździć! Tylko dlatego, że sam nie umiesz. Mm.
No tak! Już wiem! Czas na zabawę! Szybko! Panciak! Łyżwy, rękawiczki, kask! Nauczymy cię jeździć! Ups, nie wyszło! Zobaczysz, to wielka frajda!
Ja!
Czekaj! Za szybko!
Wow!
Wow!
Super!
Czad! O, to było super, Kukinie!
Tak! Brawo, Duchu! Tak! Um.
Już prawie to umiesz! Jazda na łyżwach rządzi! Hmm. O? O. E? Hmm. O!
Aha.
Zabawa!
O, dalej, Kukinie, dalej!
Piękne! Wspaniale!
Gratulacje! Jesteście najlepszymi łyżwiarzami w ogródku!
Teraz wszyscy możemy jeździć w spokoju.
O? Chyba Pomidor też potrzebuje lekcji łyżwiarstwa. Co za świetny dzień! A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Łyżwiarką!
A tak!
<laughs> Odwet!
O, pierwszy w mojej kolekcji. Hej, nie połamcie mi fletu. Jest bardzo stary. Z epoki bez gier wideo. Może poszukam, z jakiego okresu pochodzi. Mm, nie! Mm, ohyda! Jest cały w ślinie. Co z ciebie za zwierzę? Ha? Mm. Nie! Połamałeś historyczny przedmiot.
Hmm.
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Pudło, zegar, gogle ochronne. Ruszamy na poszukiwania fletu. Oto przed wami najwspanialszy, najbardziej spektakularny wehikuł czasu na świecie!
Tak!
Tada!
Tak!
To jest pudło.
To ochroni nas w czasie podróży. W filmach zawsze je noszą.
Pomidor!
Wyruszmy w przeszłość. O, to nie działa.
Oczywiście, że nie działa. To pudło.
A!
Wow!
Wow! Ach, czy to przeszłość? To przeszłość! Wow!
Patrzcie, to Pelusin. Cześć, Pelusinie.
E! Hej, popsułaś mi strzał! Hm.
Widziałeś może flet, Pelusinie? Jest tej wielkości i...
Nie, i nie nazywam się Pel... Co to za ubranie? Jesteś wiedźmą? Hej, to są moje konie!
Nie ma tu twojego fletu. Chodźmy.
Pomidor!
Wow! Maripi? Cześć!
Arr, atakują nas!
Eee, Maripi? Proszę, my tylko szukamy fletu.
Fletu? Nie mam żadnego. Skaczcie, więźniowie!
Nie! Nie mamy tratwy.
Patrzcie, statek!
Tak, jasne. Nie uda ci się oszukać Faldarosy.
Ale to prawda, spójrz! Raz, dwa, trzy! Tak!
Nie uciekniecie, więźniowie!
O, o. Poszukajmy fletu w innej epoce. Bycie podróżnikiem w czasie rządzi.
Ech, o, o, nie odnaleźliśmy fletu.
Nieważne, widziałem dinozaura.
Tak.
Tak! O!
O?
Unga, unga.
Wróćmy z nią do przeszłości. To zrobię sobie zdjęcie z dinozaurem.
Pomidor?
Ups, zostawiliśmy go na plaży w erze prehistorycznej.
Wróćmy po niego! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Podróżnikiem w czasie.
Zabawa? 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 Zabawa?
Nie wchodź na mnie! Muszę siusiu! Siusiu, siusiu, siusiu! Trzymaj! Dłużej nie wytrzymam!
Mogę się pobawić? Dzięki ku... Nie? Nie. <laughs> Nie. Brzydko.
Kolitas, pięknie dziś wyglądasz. Mogę pograć?
Nie. Pohuśtać cię? Daj mi to i mocno się trzymaj.
Co do...
Cześć wam, pobawi...
Nie, tylko nie bateria. Ach.
Co jest z wami? No tak, już wiem!
Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Peleryna, trykot, maska! Będziemy superbohaterami!
Ja chcę być super łotrem! Zawsze mają najlepsze kostiumy.
Jestem największym superbohaterem w Kleo tam! Bat Kleo! Nikt się nie oprze moim bat pałeczkom! A to jest Super Kukin, który łapie bandytów i to w super tempie!
Jeszcze nie znacie moich supermocy! Jestem Podlerina! Najgorsza z baletnic!
Kapitan Pędzel cię powstrzyma! Wszystko, co namaluje, staje się rzeczywistością!
Twoje rysunki mnie nie pokonają. Wiele lat temu wpadłem do ścieków i wyszedłem jako Dinoman! Rar!
A ty jak się nazywasz?
Mam na imię Kolitas.
Nie, to nie imię dla Superłotra. Wybierz coś innego.
Mogę wybrać w takim razie kwiatek.
Kwiatek to nie imię dla Superłotra.
To kwiatek. Kwiatek i koniec dyskusji.
Dzielni superbohaterowie z Kleo tam! Podlerina, Dinoman i Kwiatek ukradli miejski klejnot.
A dzięki niemu możemy rządzić dziećmi na całym świecie!
Schowaliśmy go w naszej tajnej kryjówce. W domku na drzewie.
Na pewno zaraz go odzyskamy. Prześledźmy nasz plan. Otworzę ich kryjówkę Batwerblem.
Pokonają ich moje rysunki stworzone super pędzlem!
I odzyskamy klejnot dzięki super prędkości.
Tak! Superbohaterowie nadchodzą. Niech tu przyjdą. Nigdy nas nie pokonają. <laughs> Potwór! Przyszedł potwór!
To Super Kukin!
Nie boję się ich. Nigdy nie dostaną klejnotu. Zatrzymam ich moim tańcem.
A ja użyję moich szponów.
A ja dam im truskawki. Superbohaterowie też je lubią. Klejnot.
Odzyskajmy nasz miejski klejnot.
Nigdy nie będzie wasz.
Założysz się? Bycie superbohaterem rządzi!
<laughs> Co za świetny dzień! Hej, a gdzie jest tablet?
Dałam go Kwiatkowi. A ja dałam go kapitanowi Pędzlowi.
Nikt go nie ma! <laughs>
Bawimy się dalej? Tym razem ja chcę być super łotrem!
Tak!
Jej! Tak!
A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Superbohaterką!
Tak!